No, dziękuję panu serdecznie, ale to tak na sucho nie, nie idzie, proszę pana. To znaczy musimy się podzielić jajkiem. Proszę bardzo. No, życzę panu oczywiście jak największych, najlepszych.
Koszyczek żółty bym prosiła.
Bardzo.
Nie mogę się dopytać.
dwadzieścia sześć złotych. Ten koszyczek żółty.
E, ile to kosztuje?
trzydzieści pięć.
I czemu takie drogie, takie małe?
Chodź, bo braknie. No tak, no przecież nigdzie nie ma. Przecież lepsze takie niż, niż cukru. Dawniej tyle baranów było, a teraz schodziłam cały Kraków, ani jednego nigdzie nie spotkałam.
Święta wielkanocne to są święta budzącej się przyrody, budzącego się życia po zastoju zimowym. No niestety święta u nas wypadają zwykle jeszcze w tej porze, kiedy nie ma przedwiośnia właściwego i powiedzmy naturalna przyroda jeszcze nie jest tak obudzona, wobec tego trzeba to zamarkować. No markuje się, markuje się baziami, prawda? Drugim motywem jest bukszpan, prawda? Bukszpan, który towarzyszy stołowi świątecznemu stale. No względnie robi się to, tę zieleń, mianowicie robi się babki z rzeżuchy, doniczki obrócone dnem do góry, obciągnięte jakąś wilgotną gazą, na którą się wysypywało nasiona rzeżuchy, bardzo szybko kiełkującej. Wobec tego za trzy dni babka była piękna i zielona.
Ten ładny i ten ładny. Który pani sobie życzy?
Taka wiązeczka. Wiesz co, daj mi spokój, kawałek trawy za piątkę, jak słowo.
Pani posadzi i pohandluje na przyszły rok.
E, nie, że pani znowu nie mówi, ileż to kosztuje, no.
No, trochę trawy.
Na pewno, że
Trzeba się rozumieć, co jest trawa, a co jest ogrodowe.
trzeba się rozumieć, jak cenić cokolwiek, a nie takie ceny.
No właśnie, no.
Wybrałem panu takie rozmaite mm, kartki życzenia związane specjalnie, głównie związane z y, Wielkanocą. No więc na przykład tutaj motyw krakowski z baziami, y, tutaj mamy tak samo bazie.